Mogę wiedzieć, co robisz w moim domu, na moim kompie? Nie ma takiej opcji, po prostu nie. Gdzie to była ta opcja? Ktoś mi ostatnio mówił, że jest opcja zablokuj komputer dla. I ja to zaraz zrobię. Ustawienia bezpieczeństwa. Zablokuj. Dla wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. Won z domu, nie chcę cię tu, idź sobie, nie lubię obcych w mojej chacie. Papa! Halo, halo, dzień dobry. No, Artemia została matką, a PC został pełnoprawnym metalem. Tak, dostał ode mnie kamizeleczkę. Stwierdziłam, że jak na kota Artemii przystało, kamizelka z czachą to jest jak najbardziej na miejscu, nie? Słuchajcie, moi kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie ogarniać Demetrię. Bo Demetria jest słodkim małym ziemniaczkiem. Trzeba ją jeszcze pokarmić, może tu z piersią, może z butelki, pośpiewać, nawiązać więź z tymże dzieckiem. Także tak, Artemia sobie właśnie wróciła z pracy i już zarobiła 7000. Jezus Maria, kobito. A dostałaś ty ten awans? Osiągnij poziom O, teraz nagle mi zaliczyło. Dobra, wydawaj wyroki. No dobra, to jeszcze troszkę, zanim dostanie ten kolejny awans, ale nie szkodzi. Dobra, w takim razie idź się zajmij małą, pocałuj ją w czółko, podrzucaj, przytul, rób do niej głupie miny. O, fajna opcja. Używaj pieluszek materiałowych, nosi pieluszki jednorazowe. A czy to robi jakąś różnicę to? Sprawdzimy. Zmień strój, zatrudnij niani. Nie, niani nie chcemy za... Jak mogę ci pomóc, dziwny człowieku? Aha, więc szedłeś za mną do pokoju mojego dziecka, żeby mi powiedzieć, że nie ma mowy. I wyjdź stąd. Nie chcę cię w moim domu. Nie zapraszałam cię. Pa, Jesus, ci ludzie. Jeszcze z takim oburzeniem i wkurzeniem. Won! Nowy poziom umiejętności wychowawczych. O, Artemia spełniła część aspiracji. Super. Skarć swoje małe dziecko, dziecko lub nastolatka 5 razy. Okej. O nie, Rumba.
Boże, PC wiem. Oj, to dobra, zostaw to, Arti. Nie ma mężczyzny w tym domu, trzeba sobie radzić samemu. Napraw rumbę. Mam nadzieję, że cię prąd nie trzepnie ani nic. Trzeci poziom majsterkowania. W tym domu rzeczy nie wyrzucamy, tylko naprawiamy. I wymieniać też nie wymieniamy. Okej, jednak ją poraził prąd. No dobra, a Artemia w takim razie zatrudnij złotą rączkę, niech to ludzie naprawiają. Trudno. Bo nie chcę, żebyś mi umarła. <laughs> Jak cię prąd kopnął, to trochę słabo. Czemu te leżą brudne? A, sterta ubrań. Cieszysław dzwoni, żeby pogadać. Tak, jak najbardziej odbierz, a to damy do pralki. Co tam, Sonia? Wreszcie się udało, mam nowego psa. Czy wpadniesz go poznać? Okej? No to pojadę sama. O matko, Sonia, ty tu mieszkasz? I gdzie ten pies? To jest ten pies? No piękny. Nie ma co, bardzo urokliwy. Okej. Przyjazne powitanie. A ja bym bardziej chciała się Tu jest Ksawery! Cześć! Moi drodzy, poznajcie synka Soni. A bo ty mieszkasz w tym domu Broków, w którym Balbina mieszkała x czasu temu, bo że ten dom to budowałam tak na szybko. Zgadnij, kogo właśnie awansowano. Oczywiście, że nie ciebie, tylko mnie. Oto moja szansa na sukces. No mówiłam, Ada, że ci się uda. Artemia dowiedziała się, że Ada pracuje jako miksolog w miejscu o nazwie Dyskoteka Paneuropejska. No wiem, bo ostatnio podawałaś mi drinka, baby. Sonia? Poprośbym... No, przedstaw mnie dziecku. Chcę poznać twojego syna, którego nie wiadomo z kim masz, bo postęp historii tak chciał. Możesz z tym dzieciątkiem coś zrobić? Bo twoja to jest jeszcze taki bąbelek. Rozmawiaj z simem o imieniu Ksawery, co to jeszcze możesz go pocieszyć, to go pociesz. Bardzo ładny to jest pies, Sonia. Bardzo okej, tylko taki lekko agresywny. Macie strasznie zimno w domu. O, przytul go, pociesz. Możesz go popodrzucać.
Purista
Mamusia się patrzy i jest rudy po mamusi w ogóle. Oczka też masz mamusi?
Quobin?
Też ma zielone oczka po mamusi, śliczny. Ej, no ewidentnie się dymisz, Artemia, no. Boże, nie, to nie będziesz się dymić tak. Ja wiem, że kochasz bąbelki, to zostaw tego bąbelka, połóż go tu, posadź Ksawery na ziemi. Idź do domu, bo tam w domu czeka na ciebie twoja córka i...
A ty masz, przepraszam, ty masz 5 lat? To już nawet dziecko patrzy się na ciebie z politowaniem. <laughs> Jesus. A przyszła ta pani, która mi miała rumbę naprawić? Aha. Nie przyszła. No dobrze. Okej, to zatrudnij ją jeszcze raz. Idź się zajmij małą. Postarzymy ją jutro. Przewiń. Nie, gdzie to jest? Nakarm, przewiń. Ale nakarmić to ją też nakarm. Piersią. Znowu zrobiłaś takie coś. Zanieś do kosza na pranie. Tak, i zjemy, już idziemy zjeść, bo tobie się chce siku, chce ci się jeść, w ogóle dramat. Wygląda na to, że wszystko jest naprawione i działa, no, pora na mnie stuwa. Stój! Poczekaj, bo mi dalej rumba trąb. A nie da się wyrzucić śmieci, no ale... Pani, to przecież ona dalej pipczy, że jest jej nie tak coś z nią. Pumbulka. Dobra, jeszcze peceta pochwal, bo jest dobrym, kochanym kotkiem. I zjedz sobie coś. Weź resztki, tak. To jest przedziwna rzecz, że pecet w ogóle mam wrażenie, że ten kot nie jest miski. Daj przysmak. Co się stało? Kuwety nie... No ale to co z kuwetą? Nie masz dostępu do kuwety? O rety, to może tu ci wystawię. To czemu on tu nie mógł? Przecież koty mogą wchodzić po schodach i tu normalnie ta kuweta by funkcjonowała. Pecet czeka na czystą, pachnącą... No przecież ty masz czystą, pachnącą kuwetę, no. No teraz chyba lepiej. Dobra, Artemia, idź spać, no nic z tym nie zrobimy. Ojejku, jejku. Uciszaj, rozmawiaj, przytul. No i nakarm, bo ona się na cycka obudziła pewnie. Ona jest głodna na pewno. I idź, idź w śpiulki znowu. Artemia, przewiń ją. Zmień jej brudną pieluszkę. Porozmawiaj. Przytul. No takie życie matki, moja droga. 5 razy dziennie, 4 razy po 2 razy. Dobra, Arti, dzisiaj jest środa. Ty znowu jesteś głodna. Poszłaś sobie zjeść, to bardzo dobrze. Bo zaraz idziemy do pracy. Pecet wstał i jest mega niepocieszony. Jezu, ale... No kocie, co ja ci mam zrobić? To ty nie chcesz z tamtej kuwety korzystać, to co ja ci mam inną tą kuwetę kupić? Ale przecież czemu on nie chce korzystać? Przecież tutaj są drzwi. Czy te drzwi nie działają? Dobra, pozmieniałam trochę tutaj. O! O! Wejdziesz? Jezu, no super!
W końcu się załatwił. Zmieniłam tą kuwetę, tutaj postawiłam ten kosz na... Boże, kosz. Suszarkę na pranie. Także w pralni będzie kuweta i tutaj o. Dobra, to możesz wyładować. Te upierz. Ten talerz out, stąd Artemia. I tak zrobimy. Najważniejsze, że pecet ma się gdzie załatwiać. Przestań mi skakać po tych meblach, pececik, no. Czy on się w końcu nauczy? A on nie wie, o co chodzi. Ej, Jezus, ale to jest porąbane. Wygłoś mu kazanie o skakaniu po blatach. Pecet! Nie skacz po tych blatach! On musi wiedzieć, że go kochasz, ale że jest nic po niem i urwisem i nie może skakać po meblach. Kto to widział, żeby kotki po meblach skakały? No halo. Artemia, dalej jesteś głodna. Co sobie... Co ty wzięłaś? Nie, to, no nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie. Normalnie gotujemy. Słucham cię, Mariko. Hej, Artemia, coś czuję do Marcina Tinkera. Tak, idź tam, ciesz się. Podobno ty i Demetria się przyjaźnicie. Skąd ty wiesz, czy moje dziecko jest fajne? Ja cię w ogóle nie znam, kobito. Boże, ci ludzie. <laughs> Naglący termin. Artemia musi się zmierzyć z bardzo napiętym terminem. Co powinna zrobić? Ukryć się w składziku, czy poproś o pomoc? Ten ochoczo się zgadza, wiedząc, że Artemia jest bardzo odpowiedzialna. Wspólnymi siłami wykonują pracę na czas z dobrym rezultatem. Super. To mnie bardzo cieszy. Jesteś dalej smutna. Jeszcze 15 godzin. No dobrze. Demetria ma urodziny. O jeny, jeny. No dobra. To jak Demetria ma urodziny, to idziemy, dzieciątko, moje kochane, postarzyć. Demetria zmienia grupę wiekową. Niemowlęta. Świat czeka, by go odkrywać, komunikować się z nimi i przede wszystkim się bawić. Super. Dzisiaj mamy 12, to jest 3 plus 4, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O Boże. <laughs> Emocjonalna. Ci simowie mają wiele emocji, łatwo ich rozbawić, ale trudniej uspokoić, gdy wpadają w zły nastrój. Demetria, nie. O! Ale jestem słodka na maksa. Mega. Wymieniłam jej swoją drogą łóżeczko i zrobiłam łazienkę tutaj, bo jeżeli trzeba ją umyć, czy ty ją będziesz... A, no właśnie. Da się ją umyć? Umyj simkę Demetria. Tak. Bo zaraz Demetrii trzeba będzie zmienić trochę wygląd, bo się taka wylosowała. W ogóle ja mam takie jedno zasadnicze pytanie. Skąd ten kolor włosów? Ale dobra, czekajcie, bo kto śmierdzi tutaj? A, to Artemia śmierdzi. Dobra, to połóż ją do łóżka, posadź ją. Tak, i sama weź się wykąp.
Bo jest dramat z tobą, Artemia, ale to nie szkodzi. Muszę się nauczyć, jak tu się obchodzić z tymi niemowlakami, bo wiem, że tak, tu się przewija, tu się obraca chyba na brzuszek, tak. W umywalce się myje, czyli nic się nie zmieniło. A, bo Demi poszła spać sobie teraz słodko. Jak tam kotek? Pecet zarywa do kominka. No, lubi ten kominek. Dobra, to przebierz Sima zrobimy. Jaka pucia! Teraz za dużego podobieństwa nie widzę, ale to nie są oczy Artemi. Znaczy kolor tak, ale tak poza tym to nie są oczy Artemi. No i dobra, skończyłam z Demetrią, więc doszłam do wniosku, że skoro Artemia jest taka, że lubi się ubierać na czarno i ulubionym kolorem w ogóle jest czarny, to trochę przeniosę to na dziecko, ale tylko trochę. Tylko trochę. Dlatego na codzienny Demi ma czarne rajstopki, czarną sukieneczkę i czarne butki. Na wizytowy Dami taką sukieneczkę. Do snu dostała cudną, po prostu najpiękniejszą piżamkę ze słonikiem Ewa. <laughs> Na imprezowy dostała czarną sukienkę z kotkiem, bo pececik to jest miłość. Na gorącą pogodę też ma kotka, lubi kotki. I została eskimoskiem, jeżeli chodzi o zimowe. I jest w ogóle śliczna i jest tak piękna, że ja się zastanawiam, co z niej wyrośnie. Ma taką puciulkę, buziulkę, że ja przepadłam, nie? Ja przepadłam totalnie. No ale dobra, wracamy do rozgrywki. Moje kochane dzidzie, taka jestem śliczna, tak sobie śpię. Będę się zachwycać teraz pół dnia, ja wiem. Śpij, Artemia, bo ty jesteś wykończona. No ale dobra, jeszcze jeden dzień pracy został i finito. Także będziesz miała więcej czasu też na dzidzie, bo tu, no, ciężko. Odkryto dziwactwo. Uwielbia pobudkę. Demetria regularnie budzi się w doskonałym nastroju. Niemowlęta z takim dziwactwem częściej są wesołe tuż po przebudzeniu. No kochane maleństwo, ojojoj. Jeszcze ją będziesz karmić? Boże, jakie dziecko nienażarte. O, odbiło się, to dobrze. No to posadź ją tam w tym. Tak. I będziemy jej uczyć. I teraz moment. Porozmawiaj z nią, ale ćwicz leżenie na brzuszku z nią, tak. To później, to najpierw ją przewiń. Tak sobie właśnie przypomniałam, że przecież w trójce nie było przewijaków. I dobrze, że powróciły w czwórce, bo to jest bardzo przydatna rzecz. Bardzo przydatna. Co ty... Tu masz kosz! Gdzie za siebie wyrzucasz tą pieluchę, Artemia?
Głodna jesteś. Dobrze, a właśnie, moje pytanie, czy ja cię mogę posadzić już tutaj? Po raz pierwszy podaj kaszkę. Nie, czyli trzeba najpierw ją nauczyć siadania. Dobra, to idź sobie. Przestań jeść te herbatniki ze zwierzakami, Artemia. No ja cię proszę, no przecież ile ty masz lat? Otwórz no to. No bandej! Co to? Czemu to jest? Halo? Co? Jak to działa? No to ty pusty talerz trzymasz w lodówce. A bo ja jej w końcu nie zrobiłam tej, a ona... Aha. Dobra, to ja już wszystko wiem. Gotuj. Jajka, chleb mleczny. Weź sobie ten mleczny zjedz. No nie! Dobra. Nie będę krzyczeć na niego, bo to jest nawet urocze. Noż co z tym kotem? No. <laughs> Smacznego. To już jest miłość. Boże, Demi, naprawdę będziesz robić takie nocne... Ojeju, jeju, baw się z nią. I ćwicz leżenie na brzuszku. Ćwiczymy, przewracanko, panienko.
Imba.
No.
Oh.
O, jest bardzo <laughs> nieszczęśliwa, ojejku. Boże! Co to było? Jest na zasadzie, dawaj, jeszcze raz, próbuj. Nie, to jest do bani! Nie chcę! <laughs> Nie, to jest dramatyczne. Mi się serce kraje, jak ona tak płacze, jak ją tak przewracają.
Nay.
Ale to się jeszcze nie nauczyła, ćwicz z nią dalej. Jeszcze musisz. Aktywności, leżenie na brzuchu, nie poddawaj się, jesteś matką roku. Kto jest matką roku, Artemia? No kto jest matką roku? Ty jesteś matką roku. Ciśnij to dziecko. Musimy jej nauczyć tego leżenia na brzuchu. Nie ma, nie ma, zmiłuj, moja droga. Nie ma, zmiłuj. O, podniosła główkę! Demetria po raz pierwszy podniosła główkę. Ilu ciekawych rzeczy, co? Ile tu ciekawych rzeczy? Zadbaj o to, by opiekuni Simki o imieniu Demetra ćwiczyli wspólnie leżenie na brzuszku. W ten sposób odblokujesz etapy, które pomogą jej odkrywać świat na więcej sposobów niż na razie jest w stanie sobie wyobrazić. Dobrze. Myślę, że na razie daj jej spokój. Nakarm ją piersią, tak. Pociesz. Daj jej buziaczka, przytul. Gdzie to było? Umyj ją. No jest piąta, no to ja bym ją położyła spać. Demcia, co tobie jest? No ty jesteś bardzo już zmęczona, chcesz piulkać. Odkryto dziwactwo ranny ptaszek. Demetria lubi wstawać o świcie. Niemowlęta z takim dziwactwem częściej budzą się wraz ze wschodem słońca. Różnią się od siebie i mają trzy dziwactwa, które odkrywają z czasem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o dziwactwie, sprawdź zakładkę w panelu simologii. Boże, Demi, serce moje, dziecko moje. Ukołysz ją do snu, jakąś bajkę i opowiedz. O, zasnęła.
O maga, dobra. Idź jeszcze śpij, póki możesz. Takie życie matki niestety. Niestety. A dzieci lubią robić bailando na przykład, o, nie wiem. No Boż. Ale to jest takie prawdziwe, jakby kładziesz się spać o 5:00 i za dosłownie masz wrażenie pół godziny albo 10 minut, znaczy jakby to jest tak, że człowiek zasypia i już dzwoni budzik i w ogóle się nie czuje wyspany. Masakra. No ale śpi Arti w opór. Pececik. Pecet nie! Nie jedz tego chleba, no kiciuś. Masz karmę swoją tu. Dobra karma, 6 dych za kilogram, no jedz. <laughs> Przyznam się wam szczerze, że te niemowlęta są na tyle ciekawe i na tyle fajne, że spokojnie mogłyby zastąpić małe dzieci. Jakby ewentualnie nawet nie trzeba było robić tej grupy małych dzieci, tylko zrobić coś tak pomiędzy niemowlęciem a małym dzieckiem i dać im wszystko to, jakby wszystkie te cechy zmieścić w jednej grupie wiekowej i to by też było w ogóle super, uważam. Bo tak to teraz znowuż, jak przestanie być niemowlęciem, to stanie się małym dzieckiem. No i też ją będę kochać, ale jako niemowlak jest bardzo słodka i śmierdząca. Artemia, <laughs> umyj dziecko. Przyjaznie. Umyj Demetrię. O, masz przyjaciela w pokoju. Królik z kurzu. Pierwszy etap, wyciek z pieluszki. O nie! Że tak to ujmę. Narobiłaś popachy. Biedna. Ale się uwaliłaś, dzidzia. Dobra, Artemia, jak ją już umyjesz, to podkurzaj tutaj, żeby te króliki jej tu, wiesz, nie zrobiły jej krzywdy. Chociaż one są na tyle słodkie, że odkryto dziwactwo, wychodek na świeżym powietrzu. Uwaga! Demetria często siusia podczas zmiany pieluszki. Czy ty ją obsikałaś? Ona cię obsikała właśnie, ej. Co za złośliwa mała dzidzia. Ojejku. Ale kto tu dalej śmierdzi, no? No ona dalej śmierdzi, no to jeszcze raz, once again. Nikt nie potrzebuje przewinięcia, to czemu ty jesteś brudna? Wykąp. Co znowu? No ja wiem, że ty po prostu siku się chce, jesteś zmęczona. Jakby życie, Artemia, no taka rola matki. O, pierwsza kąpiel. Super. Dobra, to weź ją, połóż spać.
Szybciutko. Sprawdź, co u niemowlęcia, trzymaj. Dobra, połóż ją spać. No i tak mi się pysie, tak to właśnie wygląda. Ciężkie życie matki, chodzisz niewyspana, nieumyta, głodna. Mnie to jeszcze nie spotkało. Kiedyś też mnie to czeka. Niestety Artemia już się dzisiaj przekonała, jak to wygląda, ale Demetria jest na tyle słodkim bubusiem, że no... Myślę, że dla niej warto się poświęcić, nie? Z góry jeszcze chciałam wam tak dodać od siebie, że bardzo, bardzo dziękuję moim kochanym widzom, Venti, Adienowi i Lifecraftowi za przepiękne fanarty. Jest mi mega miło i widzę, że naprawdę lubicie Artemię. Bardzo mnie to cieszy, bo ja po prostu, ja uwielbiam Artemię. Artemia to jest na ten moment chyba moja ulubiona Wazowska. I mega mnie to cieszy, że wy też ją uwielbiacie, uwielbiacie Sonię i w ogóle trzecie pokolenie. Widać, że naprawdę no ma swoich faworytów, więc mega mnie to cieszy. Dziękuję wam bardzo serdecznie. I oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, dajcie suba! Wiecie, nowe media społecznościowe na Facebooka, Instagrama, Tumblr oraz Discorda. Ja pozdrawiam was ciepło. Trzymajcie się. Pa!